Rozdział trzeci. W locie żaden z nich nie odezwał się ani słowem. Gdy dolecieli, Kasia właśnie otworzyła drzwi swojej pracy. Cześć, powiedział lekko zdyszany Bartek. Cześć, odpowiedziała Kasia. A co ty taki zdyszany? Byliśmy na koncercie i się zagapiliśmy. Maciek przejął stery rozmowy. A to już jest? Jeżeli tak, to tam się udamy podczas naszej rozmowy. A po chwili zwróciła się do Bartka. Mam rozumieć, że Maciek idzie z nami? Jeśli nie masz nic przeciwko. Nie, jest okej. To co, ruszamy? Czy może chcecie odsapnąć minutkę i napić się wody? Woda? Z chęcią, stwierdził Maciek. Otworzyła z powrotem drzwi swojej pracy i udali się do pomieszczenia socjalnego. Jak ci się tu podoba? Zapytała, gdy chłopcy wzięli pierwsze łyki wody. Nawet nieźle, poznałem już nowych przyjaciół. Z taką jedną przyjaźń to mało powiedziane, wtrącił Bartek. Bartek! Co? Chciałem tylko doprecyzować. Maciek na jego słowa machnął skrzydłem. Więc, tak jak Bartek już powiedział, poznałem koleżankę i choć się krótko znamy, może coś zaiskrzyło. Nie wiem. Wiem jedno, że się polubiliśmy. Czy coś z tego wyjdzie, czas pokaże. Tymczasem nie wiem jak ty, Bartek, ale ja się wystarczająco nawodniłem. To chodźmy się przejść, stwierdziła Kasia. Mogliby lecieć, lecz nie to było celem. Celem była rozmowa, a nie jak najszybsze dotarcie do celu. Po jakimś czasie cichego spaceru. Myślicie o powrocie do domu? Spytała Kasia. Chyba tak. A dlaczego by nie? Stwierdził bez chwili namysłu Maciek. Myślałem, że to oczywiste. Świat się zmienia. Nie wiadomo, jak będzie wyglądała wyprawa. Może jeszcze kogoś z nas porwać tornado. Albo może cię ktoś zabić, włączył się Bartek, a Kasia potwierdziła jego słowa. Maciek zatrzymał się i odwrócił w stronę rozmówców. Dobra, uspokójcie się. Rozumiem, że świat się zmienia na gorsze i chcecie mnie tu zatrzymać, bo tu jest bezpiecznie. Tak, zmieńmy temat, bo zaczynamy wpadać w wir niepokoju, zaproponował Bartek. Pamiętasz, jak się poznaliśmy? Zapytał Kasię. Oj tak. Właśnie, od jak dawna się znacie? Zaciekawił się Maciej.
Znamy się od bardzo dawna, zaczęła Kasia. Od moich urodzin, odpowiedział Bartek. Maciej wyczeszczył oczy. Nie spodziewał się takiej odpowiedzi.
Ale jak to możliwe?
Myślał.
Może miał na myśli, że niemal od urodzenia.
Toczył swoje rozważania Maciek.
Bo jak to jest możliwe, aby tak wcześnie? Może to jego siostra? Ale kochać się z siostrą? Nie.
To twoja siostra, Bartek? Zapytał, ciągle mocno myśląc.
Jeżeli to jego siostra, to czemu od razu tego nie powiedział? Czy coś ukrywa? Co jest tajemnicą?
Biegły Maćkowi myśli, nie czekając na odpowiedź. Nie, Maciek, nie jesteśmy spokrewnieni ze sobą, odpowiedział Bartek. To ja przyleciałem do Bartka, gdy ten był jeszcze w jaju i dopiero wychodził na świat, zaczęła opowiadać Kasia. Rodzice gdzieś zaginęli. Więc nie poznałeś rodziców? Wtrącił Maciek. Bartek tylko przytaknął. Ponieważ byłam zmęczona swoim lotem, przysiadłam na jego gnieździe i po chwili usłyszałam rozbijanie skorupki. Rozejrzałam się i zobaczyłam jego, małego, mokrego, trzęsącego się z zimna i głodnego. Obleciałam okolice, aby rozejrzeć się za rodzicami, ale ich nie było. Po powrocie do niego nie wiedziałam, co robić. To był mój pierwszy samodzielny lot. Stwierdziłam, że muszę mu przede wszystkim zapewnić ciepło. Podczas gdy Kasia opowiadała, Bartek wyraźnie posmutniał, a Maciejowi zaczęła się kręcić łezka wokół. A ponieważ był mokry, stwierdziłam, że muszę go umyć. Poleciałam po wodę, nabrałam ją w dziób, wróciłam do niego i wyplułam na niego tę wodę. Może to nie był najlepszy pomysł, ale nie miałam lepszego. Potem go przytuliłam, aby moje ubierzenie zadziałało jako gąbka i dodatkowo go ociepliło. Gdy poprosił o jedzenie, szybko skoczyłam po nie. Gdy wróciłam, a on jadł, wpadłam na pomysł szałasu. Znalazłam kilka grubszych i wystarczająco dużych patyków i zbudowałam coś na kształt szkieletu szałasu. Jeszcze tylko położyłam rozłożyste gałęzie jakiegoś iglaka, które znalazłam gdzieś na ziemi, na ten szkielet szałasu. A potem zaczęłam się nim opiekować, jak każdy rodzic. Szałas pomógł, gdy padało.
Pewnie już się rozpadł pod wpływem jakiejś wichury. Wychowałam go i też dzięki niemu zostałam pielęgniarką. Po tych wydarzeniach zapragnęłam pomagać innym. Chyba przez to, że nie znał rodziców, trzyma się na uboczu. Nastała chwila ciszy. Maciej ze łzami w oczach patrzył na Bartka. Nigdy o tym nie mówiłeś, przerwał ciszę Maciej. Nie lubię o tym rozmawiać. Nie stójmy tak, może oprowadzimy cię po sektorach, zaproponował Bartek, dla którego sytuacja nie była komfortowa. Natalia mieszka w trzecim sektorze, powiedział z uśmiechem Maciek, ocierając łzy.